Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Bartosh, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek z gry Dying Light. Jak zapewne zauważyliście, wczytało mi grę tutaj, e, będąc w połowie tej wieży. Tutaj prawdopodobnie mi ostatni raz zapisało. Ehm, ja wcześniej miałem okazję już stąd zjechać i widzę, że tutaj chyba nie ma możliwości... A nie, tam są chyba worki. Hops. Oj, myślałem, że nie trafię już. Mało brakowało. Co ja mam takie kurde jakieś palce? Miałem chyba takie buty. Myślałem, że może ja mam dwa palce, tylko jak żółwi ninja. Dlatego jestem taki szybki. Dobrze, moi drodzy. Lecimy do drugiej anteny. Zgodnie z tym, co tutaj nam powiedział Karim, ten koleżka Raisa, jego przydupasek. Zobaczmy, czy to daleka droga. No, kawałeczek, kawałeczek. W takim razie nie ma czasu do stracenia. Tutaj po drodze, patrzcie, jeden je drugiego, ale jajka. Tego się nie spodziewałem.
Karim, co jeśli drugi przekaźnik będzie zepsuty?
Pomyśl raczej, co zrobisz, jeśli zawiedziesz Raisa. Prawidłowa odpowiedź brzmi: zginiesz paskudną śmiercią.
Okej, moi drodzy, to jest właśnie ten moment, w którym ostatnio... O, co tu mamy? No, skuszę się, a co tam? To jest właśnie ten moment, w którym ostatnio... O, jak fajnie mi się udało. Skończyłem nagrywanie właśnie na dachu jednego z tych przystanków. O, jakiś fajny nadziak. I kawusia. No dobra. Kontynuujmy. Nie ma czasu do stracenia. O, tu mnie gdzieś kieruje. Uhu. Dobra. Mógłbym się pokusić um, o odbicie tutaj tego punktu po lewej stronie, ale myślę, że sobie to zostawię na później. No dawaj, co tak kurczę powolutku. Nie będziemy tutaj się teraz skupiać na walce. Jestem strasznie ciekaw właśnie, co w momencie, jak tą antenę aktywujemy. Czy ten Rais da nam tą antyzynę, czy nie? Czy to będzie jedyne zadanie, czy jeszcze będą inne? To jest dla mnie taka ciekawostka. Dosyć spora. Kurczę. Tu coś słyszę. A, ktoś gada przez megafon. Dobra, tędy jakoś. O, jakie fajne nawet przygotowane półeczki skalne. Dobra.
Karim, jestem przy drugiej antenie. Płot jest pod prądem.
Szukamy wejścia.
Chyba ktoś jest w środku.
To pewnie Aleksiej i pewnie też jego syn Christof. Jak dla mnie są dość męczący. Nie pozwól, by cię zatrzymali. Musisz dostać się do środka i włączyć ten nadajnik.
Co tu mamy? No już jesteś? Dobra. Okej, w porządku. Co tu mamy? Szpadel. Szukam wejścia, tak przebiegłem dookoła, ale nie mogę za bardzo nic znaleźć. Może uda się jakoś to... No nie da się. Zastanawiam się właśnie, jak to, jak to ugryźć. Może jakoś przez tą szopę. Zobaczmy. Nie, nie da rady tędy. O, chyba znalazłem. Tu mamy jakąś górę. Prawdopodobnie stąd trzeba będzie przeskoczyć.
Czego kurwa chcesz?
Muszę się wspiąć na wieżę.
A na jakiego wała chcesz to robić?
Rais mi to zlecił.
Rais, <laughs> nie wyglądasz na kogoś od niego.
Jak sobie chcesz, dam znać Raisowi, że nie chciałeś mnie przepuścić.
Co? Kuźwa, nie, nic z tych rzeczy. Chcesz na górę? Idź, idź.
No dobra.
Ja już dłużej nie mogę.
Weź, że japę zamknij, co?
W dupie mam, że ktoś słyszy.
Christof, co się z tobą dzieje? Chcemy zostać wśród żywych.
Tato, to są mordercy.
Tak, to mordercy. No i pracujemy dla nich. Jesteśmy przez to bezpieczni. Za dużo myślisz, jadaczko, Christof.
Jak to się... Co to?
Zacznij używać łba.
No bez przesady, no kurde. Dlaczego mi się tak stało? Dlaczego tak mi się tutaj takie coś wydarzyło? Jakie teraz? Byłem stu... A, widzicie, te są jakoś tak obudowane, nie tak jak tamte. Kurde, to mi się teraz nie opyla, muszę znowu tamtędy. Dobra, bo tam już jestem prawie w połowie wieży. O tędy wchodząc. Opa! Dobra. Nie marudź, Krzysztof, bo zaraz tutaj wyhaczysz kosą. Kosą nienawiści. Dobra, tędy. Tędy. Dobra. No i jestem. Gdzie teraz? Tu mamy jakąś kłódeczkę. Tutaj mamy, proszę bardzo. Wystarczy się dobrze porozglądać. O. I można znaleźć drogę. O, tu jest otwarte akurat. Kurde, ta wieża jest jakaś wyższa niż tamta, albo mi się wydaje. Tu mamy zamknięte. O. Użyj. Już nie jest tak łatwo. Teraz musimy jakoś tutaj.
Powiem wam szczerze, że gra jest tak bardzo realistyczna, że szczerze współczuję osobom, które mają lęk wysokości.
Mam nadzieję, że warto było się wspinać.
Jest. Bo naprawdę gra pod tym względem jest świetna. Dobra. To już znamy. Gdzie teraz? Gdzieś tam. Oj! Oj, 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 łap się! <laughs> Kurczę, niestety. Musiałem chyba albo źle spojrzeć na tą rurę. Zazwyczaj się łapał tej rury. Albo nie wiem, o co chodzi. No dobra, jesteśmy na tym samym etapie. Praktycznie całą drogę na górę już znamy. Tylko jedno miejsce nas, że tak powiem, jak na razie pokonało. Ale zaraz się coś wymyśli. Także tak jak mówię, moi drodzy, gra jest do tego stopnia realistyczna i grafika jest po prostu tak piękna. Plus jeszcze mamy obraz z oczu naszego bohatera, nie tam z, z zapleców. To naprawdę doznania są niewiarygodne. Dobra. Tutaj pamiętam, że ten, tędy. O Jezus. No i teraz pytanie. O, nawet nie wiedziałem, że mi się to uda. Teraz gdzie? Dobra, chyba tędy. No już jesteśmy prawie na górze. A nie, czekajcie, bo tu mi pokazuje, że już jestem na miejscu. Dobrze, że spojrzałem na tę pomarańczową kropeczkę. Tam pokazywało, że muszę strzałeczkę w dół już mieć.
Przekaźnik jest w porządku. Oby było warto.
Okej. Zobaczmy.
Hej, Karim, drugi przekaźnik już podłączony. Czy wszystko działa? Słyszysz mnie?
Głośno i wyraźnie. Dobra robota. Wiesz, jak wrócić, nie?
No wiem.
Okej. Ale ja, moi drodzy, nie spocznę tutaj. Wskoczę sobie jeszcze wyżej, bo ostatnio mieliśmy na górze całkiem fajne fanty. Gdzie teraz? Gdzie teraz? Wow! <laughs> Ale widoki, moi drodzy. Nieźle. Damy radę? O!
Jezus. Dobra, chyba nie ma sensu ryzykować. Prawie spadłem. Chociaż tak naprawdę dużo nie spadłem. Może się uda coś tu jeszcze ugrać. Ja niepotrzebnie chyba tu powinienem. I teraz tu. Dobra. Okej, no i mamy flagę. I tyle. <laughs> Kurde. Nie ma z tego zbyt wiele. No okej, moi drodzy. Mam odebrać zapłatę od Raisa i dostarczyć zrzut do kwatermistrza. Ciekaw jestem, czy jakbym z takiej wysokości walnął się na worki ze śmieciami, to czy bym w ogóle przeżył upadek. Wiem, że to dosyć taka kwestia, która was niekoniecznie musi zastanawiać, tak jak mnie. Okej. Ale warto, myślę, gdzieś tutaj sprawdzić to. Jaką wysokość jesteśmy w stanie wytrzymać. O, widzę jakiś zrzut. Dobra, nie ma sensu się zastanawiać. Trzeba lecieć. To już by był chyba drugi czy trzeci już zrzut, który mam przy sobie. Także dosyć sporo bym tutaj e, zyskał na tym. O, jest. Zwróćcie uwagę, jak szybko tutaj dotarłem. Na pewno szybciej niż ci ludzie od Raisa. Znowu musiałbym ich pozabijać. A to chyba się, tak jak już mówiłem, mija z celem. No kurczę, Rais mi każe robić dla siebie jakieś questy, a ja zabijam jego ludzi przy tym. To tak to totalnie się dla mnie nie kalkuluje. Dobra, zaraz to wszystko kwatermistrzowi poddajemy. Tutaj coś się dzieje. Oj. Kto tu?
Cześć. Czego szukasz?
Czegoś, czego mógłbym użyć jako opaskę uciskową. Jak Rais opanuje to miejsce, będziemy potrzebować ich w cholerę, bo oni są specami od tego. Znaczy od amputacji. Raisa wielce to bawi. Jesteś ciekaw, skąd wiem? Ten pojebaniec trzymał mnie w klatce przez trzy tygodnie. No, oglądałem się. Czasem to wyglądało tak, jakby Rais eksperymentował. Badał, co się najlepiej sprawdza. Maczeta, siekiera, strzelba. Ach, kurde. Kiedyś urżnął jakiemuś facetowi nogę w kolanie i kazał Tahirowi mierzyć czas do wykrwawienia na śmierć. To rozsądna strategia. Jak zabijesz wroga, to cóż, masz jednego wroga mniej. Ale jak zrobisz wrogowi krzywdę, no to eliminujesz z walki jednego rannego plus co najmniej dwóch innych ludzi, którzy muszą się nim zająć.
No dawaj. O, ma zegareczek fajny. Ciekawe, czy ma dobrą godzinę. Dobrą.
Trzy za jeden. Promocja. Więc chyba sadyzm ma pewną wartość w odpowiednich okolicznościach.
O matko.
Rany, na imprezach musisz być duszą towarzystwa.
Mhm. Czyli wysłuchaliśmy tego marudera i w sumie tyle. O Jezu.
Dobra. Tak jak mówiłem, nie, nie ma sensu się teraz nimi zajmować. Chcę odebrać zapłatę.
To twoja robota, co nie?
Rahim?
Anteny. Brecken mi mówił. Sygnał mamy teraz mocny jak skur... Bardzo mocny.
Tak, to moja robota. Ruszam na kolejne spotkanie z Raisem.
Po naszą antyzynę?
Taka była umowa.
Dobra robota, ziom.
Co tu mamy?
Pomogłeś wszystkim, a zwłaszcza Zirowi i Camdenowi. Teraz słyszą cię bez trzasków pierwszy raz od... No chyba w ogóle pierwszy raz. Widzimy się w wieży.
Nie mogę się doczekać.
Okej, moi drodzy, znalazłem jakąś tarczę. Pomóż ocaleńcowi.
Jeden z ocalałych chyba jest trupożercą. Poza tym kazali mi odejść, bo niby jestem walnięty. Dzisiaj będzie pełnia. Mamy mało czasu.
Mam go chronić. Proszę bardzo. Pierwszy raz takiego questa znalazłem. Myślę, że sobie sprawdzimy. Jakiś dziwny ten gościu. Co on tu może chcieć?
Jestem wściekły!
Dobra. Nie ma tutaj czasu nawet się zatrzymać. Okej, maczeta jeszcze troszkę wytrzyma.
Więcej gryzów nie zmieszczę. Chodźmy!
Dobra, lecimy dalej. W ogóle nie wiem nawet, w czym mu pomagam. Ale mu pomogę, bo nie widzę przeciwwskazań ku temu. Trochę dziwny koleś. <laughs> Próbował tu psa udawać, ale spoko. Jak on biegniesz? Co, kolego?
I nie żyje.
Dobra.
Spuszczony ze smyczy!
Wow. Nieźle się wyżywa tą swoją rurką. W sumie mogłem się zastanowić wcześniej, zanim wziąłem tego questa, bo może się okazać, że on będzie trwał dwadzieścia minut, bo koleś musi się przetransportować z jednego końca miasta na drugi na przykład. No ale mam nadzieję, że tak nie będzie. O, tutaj biegniesz, tak?
Czosnek. Pierwszy składnik. Dobrze, możemy iść dalej.
Od razu wyglądasz bardziej ludzko.
O, tu coś było. Gaza. Gdzie on jest? Tam. Dobra. Kurde, jak szybko biega. Co teraz?
Wilczy tojad. To jad na wilki. A teraz ostatni składnik.
Chodźmy. Babar, jak zostałeś wilkoła... wilkokłakiem?
Nie ma co o tym gadać.
Czy to są jakieś nawiązania do Wiedźmina? Chyba nie. Okej. Okay. Aha. Słyszę jakiegoś giganta.
Jest łyżeczka cynamonu. Mam wszystkie potrzebne składniki. Teraz uleczę się z tej straszliwej klątwy.
Kiedy tylko będziesz gotów.
O mój Boże! Och, to było ohydne.
Tak.
Dobra, jestem uleczony. Chodźmy.
<laughs> Co to w ogóle miało być? Uleczony niby z czego? Chyba z wariactwa. Przynajmniej teraz już wiemy, jakie jest lekarstwo na wariactwo. Chociaż niespecjalnie chyba mu pomogło. O matko.
To potwór Frankensteina. Ostrożnie.
Chyba spróbujemy go na dystans.
Moi nieumarli bracia. Oni mnie nie lubią.
O i on też czymś rzuca.
To mówi Jade. Za jakąś godzinę zrobi się ciemno, więc cokolwiek robicie, lepiej to kończcie i zmykajcie do wieży.
Dobra. Widzę, że te gwiazdki są skuteczne, tylko szkoda, że mam tu takie zwyklutkie. Są jeszcze jakieś tam zamrażające, podpalające, paraliżujące. Gdzie on leci? Tak jakby do naszej wieży. Może przy okazji oddam zrzut kwatermistrzowi. Tak, ewidentnie jedzie do naszej wieży. No i fajnie.
Dziękuję panu. Ocalił pan mnóstwo ludzi.
Plan egzorcysta.
Bez wątpienia.
Oto pańska zapłata. Powodzenia. I proszę strzec się księżyca.
Tie.
Taki młody chłopak, a dali mu taki głupi głos jakiegoś starego dziada.
Co mówi zombie do swojej zarażonej żony?
Dobra, gdzie jest kwatermistrz?
Dzięki za zapasy. Udało ci się uprzedzić ludzi Raisa przy zrzucie, co?
siedemnaście i pół tysiąca, no to to, to, to tak.
Imponujący wyczyn
Dobra, pozabieramy sobie te rzeczy od niego.
bez dwóch zdań.
Mamy nowy przedmiot, zobaczmy. Co on nam tu dał? Egzorcysta. Chcesz zagotować do wrzenia krew wrogów, tryskając z ich porąbanych ciał? Jasne, że tak. Co to w ogóle ma być? Broń podstawowa. Nieźle, nieźle, moi drodzy. Ciekawe tutaj rzeczy otrzymaliśmy. E, za chwilkę zrobi się... Za chwilkę zrobi się ciemno. Także szybka piłka. Dodane do broni do walki wręcz wywołuje wybuch przy trafieniu. Wow. Pałka policyjna. osiemdziesiąt, sto osiem, sto siedemnaście. Ciężki płaski młotek.
No to już są naprawdę konkretne, konkretne bronie. Ale nic nie równa się oczywiście z maczetką.
Mam dla ciebie ekstra ofertę.
Cieszę się. Prześpijmy się do nocy, a później prześpimy się do dnia, dzięki czemu będzie już ranek i będziemy mogli sobie w spokoju polecieć do Raisa.
Rais i tak zabiera z nich wszystko.
Dobra. No i teraz czeka nas delikatna przebieżka, ale powinna być jakaś szósta rano, siódma. Okej, także... <gasps> O ty ciamaj duchu, czemu żeś tu wpadł? Chyba wyda- wydawałoby mi się, że zazwyczaj tędy biegłem i nie było problemów. I teraz wziął i się potknął. Nigdy nie przewidzisz, kurczę. Ciekaw jestem, czy można w jakiś sposób kondycję poprawić, bo tutaj ten mój bohater to on już tak naprawdę po kilku skokach widzę, że już ledwo, ledwo dyszy. Okej, zobaczę jeszcze sobie na mapce. Nie, bliziutko, już prawie jesteśmy na miejscu. Jezu. <laughs> O, uwielbiam tego typu. O, tu się coś dzieje fajnego. Bang! No ten jest jakiś mocny. Wow. O Jezu. Dobra, zobaczmy, co tu pozbieraliśmy. Saperkę. Jeden z nich był jakiś mocny. Młotek kowalski. Dobra, uratujmy tych kolesi.
Dzięki Bogu, że się zjawiłeś. Inaczej te bydla...
No, czy widzicie, jednak tutaj jest możliwość też...
Nie umiem sobie wyobrazić, co ci dranie by nam zrobili. Jestem wdzięczny, że wciąż żyję.
Dobra, dawaj kasę. Dawaj kasę. Zabójca, a ty co? A ty. Chciałeś, to koleżka, kurczę, musiał płacić za ciebie. Niedobrze. Jest jakiś płomień. To nic. Lecimy dalej. Miał być tak niedaleko, a biegnę już chyba ze sto lat. Ale widzę, że już coraz bliżej jest ten punkt.
Okej. Tutaj i teraz może... Nie, nie widzę tutaj żadnego miejsca, gdzie mógłbym zeskoczyć. O, tutaj. Dobra. Oj. Prawie z rozpędu poleciałem dalej. O, mam jakieś niewykorzystane punkty umiejętności. Za chwilkę sobie je wykorzystamy, tylko już niech dobiegnę. O Jezus.
Hej, Crane, jeśli masz chwilę, to chciałbym połączyć cię z kimś, kto bardzo chce z tobą pogadać.
Spike?
Kto taki?
Czy to Kyle Crane?
A kto pyta?
Mam na imię Troy. Przewodzę niewielkiej grupie ocalałych z Sektora Zero. Mówimy o sobie Żar. Sektor Zero jest kompletnie odcięty. Crane, zanim przywróciłeś łączność radiową, nie wiedzieliśmy nawet, czy ktokolwiek inny w mieście pozostał przy życiu. Chciałam tylko powiedzieć, że jesteśmy bardzo wdzięczni. Dałeś nam nadzieję.
Cieszę się, że mogłem pomóc.
Jeśli my moglibyśmy jakoś pomóc tobie, Crane, po prostu nam powiedz.
Mhm. I tyle? No fajnie, czyli w sumie to zadanie, które wykonaliśmy dla Raisa, przyczyniło się w sumie do, <laughs> dla wszystkich tych grup dosyć pozytywnie. Bo mamy niewykorzystany punkt umiejętności. Najpierw sobie je tutaj rozdajmy. Złota rączka. Zwiększ swoje umiejętności naprawiania sprzętu. Reperowanie broni często nie spowoduje zużycia możliwości naprawy broni. Okej. <laughs> Tak jakby rozumiem. Naucz się używać pułapek z ogrodzeń elektrycznych. Nie wiem, po co by mi to było. Co tu jeszcze mamy? Wspomagacze, które umożliwią walkę bez zmęczenia, dłuższe bieganie. Może to by było ciekawe w miarę. A tu, że początkujący handlarz. O, to też pamiętam, że fajna rzecz jest, bo tam ceny są troszkę mniejsze w sklepiku. No ale teraz tak naprawdę <laughs> dla mnie ceny w sklepiku to nie jest żadna tam... Um, żaden problem. Dobra, weźmy te pułapki z ogrodzenia. Nie wiem, cokolwiek to by nie było. Warto chyba to umieć. Co tu jeszcze mamy? Hmm, aha, to są te wszystkie rzeczy związane ze zwinnością. Atak przez ramię to mnie nie interesuje. Lekki jak piórko to może być przydatne. Albo ewentualnie to. Czy kopnięcie z wyskoku. Może być kopnięcie z wyskoku. Kiedyś tam przy okazji sobie wykorzystamy to. Tyle tych umiejętności? zero zero zero, dobra. Odbierzmy naszą zapłatę. Zobaczmy.
Zadanie wykonane. Teraz tylko wrócić do Raisa i odebrać obiecaną antyzynę.
Dokładnie. Zobaczmy.
Okej. Co tu mamy?
Nieźle. Nie tylko zrobiłeś to, co zlecił ci Karim. Udało ci się też wrócić w jednym kawałku. Brawo.
Dostanę teraz antyzynę?
Wydawało ci się, że to mi wystarczy? Masz jeszcze sporo do udowodnienia.
Tak myślałem.
Słuchaj, naprawdę potrzebujemy leku. Daj mi go teraz, a ja wrócę i zrobię, co zechcesz.
Dostaniesz antyzynę wtedy, kiedy ja powiem, ani sekundy wcześniej. Powinieneś jednak wiedzieć, że jestem rozsądny. Zrób to, o co cię proszę, a dam ci nie jedną, a dwie skrzynie antyzyny.
Dobra, niech będzie. Co mam zrobić?
Ta robota różni się trochę od zabawy z antenami. Będzie ona wymagać trochę więcej perswazji, umiejętności narzucenia swojej woli, tworzenia własnych zasad. To sprawia, że jesteś mężczyzną. Czy jesteś panem swojego losu, Crane? Czy też jesteś tylko czyjąś kukiełką? Wydaje mi się, że znam odpowiedź. Pogadaj z Karimem, zobaczę, czy warto tracić na ciebie czas.
Okej, zadanie wykonane. <clears throat> Ale ta przemowa Raisa była dosyć zastanawiająca.
Się, czy te jebane gryzonie myślą.
Ciekaw jestem, do czego będzie nas tutaj zmuszał.
A, przyjacielu, Rais cię lubi. Widać to.
Ta, a po czym?
Bo wciąż jesteś pośród żywych. Zadanie, które mam dla ciebie, jest banalne. Musisz tylko odebrać kilka paczek z paru pobliskich osiedli.
Których konkretnie?
Pierwsze to warsztat Jafara. Jest na wschód stąd. Pamiętaj jednak, że nie wszyscy, z którymi będziesz rozmawiać, będą chętni do współpracy. Potrafisz chyba być przekonujący, co?
Chyba będę musiał.
No okej, w porządku, moi drodzy. Nie wydaje się to nic złego. Najpierw będziemy musieli się wcześniej skontaktować oczywiście z G R E, zanim tutaj nastąpi dalszy ciąg.
Bez jaj. Nie wytrzymasz pięciu minut.
Szczerze mówiąc, fakt niedotrzymania słowa przez Raisa mnie nie zdziwił. Ale G R E nie pozwoli mi zrezygnować. Do tego zwyczajnie muszę wykorzystać tę szansę na zdobycie antyzyny. Tym razem mam zbierać haracz za ochronę od okolicznych grup. Oby potem dał mi w końcu ten lek.
Dokładnie. Słabo by było, jakbyśmy robili dla dwóch ekip i nic z tego totalnie nie mieli. Okej, w porządku, moi drodzy. Zanim skontaktujemy się z G R E, ja sobie zakończę ten odcinek. Akurat trwa tyle, co zwykle, także myślę, że to jest idealny moment. Także, moi drodzy, widzimy się w następnym materiale, w kolejnym odcinku z Dying Light za dwa dni. E, już jutro widzimy się w filmie z innego, z innej gry i, i właściwie to było na tyle. Także, moi drodzy, trzymajcie się, pozdrawiam was bardzo, bardzo serdecznie.